Wydawnictwo Agora zaprasza do wysłuchania książki Bartłomieja Dobroczyńskiego i Agnieszki Jucewicz pod tytułem Tańcząc – Rozmowy o kryzysie i przemianie. Czytają
Bartosz Głogowski.
i Orina Krajewska. Jojo Betzler. Cóż, ja nie zatańczę. Taniec jest dla ludzi, którzy nie mają pracy. Rosie. Taniec jest dla ludzi, którzy są wolni. To ucieczka od tego wszystkiego. Film Jojo Rabbit. Reżyseria Taika Waititi. Jest taka historia o kobiecie, która ucieka przed tygrysami. Kobieta biegnie, a tygrysy są coraz bliżej. Dobiegłszy na skraj urwiska, dostrzega wijącą się w dół po zboczu winorośl. Kurczowo uczepia się więc pnącza. Gdy jednak patrzy w dół, tam też dostrzega tygrysy. Po chwili zauważa też mysz podgryzającą pnącze. Jednocześnie w zasięgu ręki widzi wyrastające z kępki trawy truskawki. Patrzy w górę i w dół. Patrzy na mysz. Potem po prostu sięga po truskawkę i ze smakiem ją zjada. Tygrysy nad tobą, tygrysy pod tobą. To przecież nasze życie. Między narodzinami a śmiercią. Każda chwila jest po prostu tym, czym jest. Może to jedyna chwila, jaka będzie nam w życiu dana. Może to jedyna truskawka, jakiej skosztujemy. Można się życiem zamartwiać. Można też je wreszcie w pełni docenić i czerpać radość z każdej cennej chwili. Pema Chodron. Mądrość nieuciekania. Przełożyła Marta Orczykowska. Wydawnictwo Mudra. Kraków dwa tysiące trzy. Wstęp. To było dziwne. Tematem sierpniowego numeru Wysokich Obcasów Ekstra z dwa tysiące dziewiętnastego roku był kryzys wieku średniego. Iście wakacyjny temat. Do tego na okładce czarno-białe zdjęcie melancholijnej Tildy Swinton z podpisem Nastraszy, złamie serce, zafunduje orgazm. Tylko ten orgazm był w klimacie sierpniowym. Wydawało się, że to strzał w stopę i że nikt tego numeru nie weźmie do ręki. Tymczasem stało się odwrotnie, a nasza rozmowa, która ukazała się w tym numerze, niby o kryzysie wieku średniego, a tak naprawdę o kryzysie egzystencjalnym, była jeszcze długo chętnie czytana. I przez tych w wieku średnim, i przez dużo młodszych, i przez starszych. Oboje dostawaliśmy listy od czytelników i od czytelniczek zwierzających się z tego, jak bardzo się w tej rozmowie odnaleźli, jak czują, że życie zwaliło im się na łeb. Jak
Sample complete. Ready to continue?